Wyróżnienie w kategorii Najlepsze wydanie w konkursie Planszowa Gra Roku otrzymuje Nieświadomy Umysł. Za niezwykłe, pieczołowicie wykonane ilustracje. Za niesamowity nastrój i spektakularny wgląd w fascynujący, ale kruchy umysł człowieka. Oraz za pokazanie, że także trudne gry zasługują na najwyższą jakość wydania. Nieświadomy umysł zilustrowali Andrew Bosley, Vincent Dutrait, Yoma. Grę zaprojektowali Laskas, Jonny Pac, Yoma, Antonio Zax. Na polskim rynku znalazła się dzięki Lucky Duck Games Polska.